Brytyjscy instruktorzy survivalu mówią jasno: żyjesz tym, co masz w plecaku, walczysz tym, co masz na pasie, a przeżyjesz z tym, co masz w kieszeniach kurtki. Bo plecak możesz zgubić, albo ktoś może ci go ukraść. Pas może się zerwać, albo zostawić go w obozie, a kieszenie masz zawsze pod ręką. Dlatego warto mieć w kieszeni cztery podstawowe rzeczy. Latarka. Bez niej w ciemności jesteś ślepy. Oświetlisz sobie nią drogę, ale również można nadawać podstawowe sygnały. Nóż albo multitool. Od cięcia po podstawowe naprawy czy przygotowanie schronienia. Ogień to ciepło, gotowanie czy uzdatnianie wody. Dlatego warto ze sobą mieć krzesiwo lub zapalniczkę. Gwizdek. Działa nawet, kiedy nie jesteś w stanie wypowiedzieć jednego słowa i jest znacznie donośniejszy niż krzyk. Większość z tych rzeczy możecie przyczepić do kluczy, więc sprzęt macie zawsze pod ręką, kiedy wychodzicie z domu. Z pozoru nic wielkiego, ale w krytycznych momentach mogą zmienić naprawdę wiele. Dajcie znać w komentarzach, czego brakowało Wam w moim zestawie.